Czy byłeś kiedyś w sytuacji, w której szukałeś mszy albo kościoła, a nie mogłeś ich znaleźć? Rozwiązaliśmy ten problem. Stworzyliśmy aplikację Drogowskaz, która w każdym miejscu i w każdym czasie pokazuje Ci najbliższą mszę, najbliższe nabożeństwo, najbliższą spowiedź. Chcemy, aby każdy kościół, każde nabożeństwo, każda msza w całej Polsce znalazła się w aplikacji. I potrzebujemy do tego Twojej pomocy. W tej chwili aplikacja działa w Poznaniu i okolicach. Korzysta z niej 25 tysięcy osób, ale najważniejsze jest to, ile osób dzięki niej znalazło drogę do kościoła. Kiedy poczuło powiew ducha, poczuło, że musi iść do spowiedzi, odpaliło aplikację i zobaczyło, gdzie czeka na nich ksiądz w konfesjonale. To jest dla nas bardzo ważne i chcemy, żeby to było możliwe w całej Polsce. Każda parafia ma swoje miejsce. Może w niej umieszczać ogłoszenia parafialne, intencje mszy czy aktualności. Co więcej, ksiądz proboszcz może wysłać powiadomienie prosto na twój telefon, a ty możesz zamówić intencję mszy świętej przez aplikację. Chcemy, żeby to wszystko było możliwe w całej Polsce. To jest szalony projekt, bo jeszcze nikt nigdy nie zbierał informacji o mszach, czy kościołach, czy nabożeństwach, czy spowiedziach na terenie całego kraju, a my chcemy to zrobić. Potrzebujemy miliona złotych po to, żeby po pierwsze zebrać te wszystkie informacje, po drugie, żeby rozwijać aplikację i żeby utrzymywać aktualność tych danych, co też jest czymś, czego jeszcze na to nigdy wcześniej się nie porwał. Potrzebujemy Ciebie do tego, żebyś nam pomógł.